Nazywam się Bear Grylls. Odwiedzam najbardziej niebezpieczne regiony Ziemi, gdzie znajomość sztuki przetrwania może decydować o życiu lub śmierci. Dziś jestem w dżungli Wietnamu, gdzie panują jedne z najtrudniejszych warunków na naszej planecie. Toczę zażartą walkę z dzikim obliczem natury. Jeden błąd może kosztować mnie życie. Lepiej niech nie pęka.
It's just full.
Każde zwierzę chce mnie dopaść.
See that? Look, spinning cobra.
Patrzcie, kobra plująca. Muszę je zabić, zanim one zabiją mnie. Rozum kontra pierwotna natura. Pokażę wam, jak przeżyć w jednym z najbardziej nieprzyjaznych środowisk na Ziemi.
It's now quite a scary place to be.
Naprawdę straszne miejsce. Szkoła przetrwania. Lecę w głąb kraju, który zajmuje wyjątkowe miejsce w sercach i umysłach większości Amerykanów. To Wietnam, gdzie rozegrała się jedna z najbardziej brutalnych wojen XX wieku.
During the conflict, it wasn't just
W czasie wojny ludzie ginęli nie tylko od kul.
jungle also
Równie niebezpieczna była dżungla.
and over 3,000
Ponad 3000 Amerykanów zmarło w wyniku chorób, wyczerpania i ataków zwierząt.
disease.
Innymi słowy, padli ofiarą natury.
In other words, the jungle got us.
W Wietnamie żyją jedne z najgroźniejszych węży świata. Co roku atakują ponad 30 tysięcy ludzi. Jeśli nie wiecie, co robić, macie małe szanse na wydostanie się z tej dżungli, a ja zmierzam wprost do jej serca. To będzie klasyczna wietnamska akcja. Wyskoczę ze śmigłowca wiszącego tuż nad ziemią tak szybko, jak to tylko możliwe, potem ukryję się w dżungli.
Man, just look at this place.
Niesamowite.
This is going to be a mission.
Czeka mnie trudne zadanie.
Okay, let's get into this.
Dobra, ruszamy. Dżungla pokrywa ponad połowę Wietnamu. Pod osłoną drzew, wśród gęstej roślinności, widoczność jest ograniczona do kilku metrów. Prawie spadłem.
Man, I almost went straight Off the edge of that. It's just hard in the jungle with so much foliage right in front of you.
Jest ciężko. Dżungla jest bardzo gęsta.
Anyway, there's the river, which is good news.
Znalazłem rzekę. To dobrze.
That's what I want to find. And actually, so many of the POW escape stories from Vietnam, the soldiers who were successful in getting out were the ones that found the rivers and followed them.
W czasie wojny wielu jeńców, którym udało się wydostać z niewoli, uciekało właśnie wzdłuż rzek.
Whew. Okay, we need to get down to that.
Musimy tam zejść. Rzeka może doprowadzić mnie do cywilizacji. Najpierw jednak muszę pokonać strome urwisko.
Okay, let's bring you down. Come on.
Chodź.
Let's work our way along this ledge.
Pójdziemy tą półką.
Probably about 20 or 30 foot down to there.
Na dół jest z 10 metrów.
But it's not the height I'm worried about, it's what's under the water.
Nie martwi mnie jednak wysokość, a to, co kryje się pod wodą.
You know, just because there's a waterfall here doesn't mean it's deep. You know, it could be logs, big submerged deadfall down there.
Wodospad wcale nie musi oznaczać, że woda jest głęboka. Mogą tam leżeć pnie lub zwalone drzewa.
We need some way of working out the depth. Hang on.
Musimy to sprawdzić.
Yeah, you stay here, hold on.
Poczekaj tutaj. Bambus to jedna z najbardziej wytrzymałych roślin na ziemi. Pod względem odporności na naprężenia przypomina stal, no i rośnie przy rzekach.
What I want to do with these bamboo is get all of the little branches off and basically make one long straight spear.
Pozbędę się gałązek i zrobię sobie rodzaj długiej, prostej włóczni. Potem wrzucę ją do wody i w ten sposób ustalę, czy jest głęboka.
And it's then that spear that I'm going to use, throw into the water and get an idea of how deep it is. And also it's probably worth just smashing up the ends of it
Warto stępić czubek, by nie wbił się zbyt głęboko w dno. Powstałaby okropna pułapka.
just to stop it sticking in the mud and then ending up like a nasty man trap under the water. Okay, that's going to stop it sticking in.
To powinno wystarczyć.
And then the idea is I can throw that in.
Wrzucę włócznię do wody.
If it's only a couple of feet deep, I'm going to see it.
Jeśli ma tylko kilkadziesiąt centymetrów głębokości, włócznia się nie zanurzy.
Okay, well, look, that's worked. It went all the way into the water.
Udało się, zniknęła cała.
And look, you see it's just floated up.
Teraz wypłynęła.
That means it's at least the length of that deep, if not probably more.
To oznacza, że jest tam dość głęboko, przynajmniej 2,5 metra.
So I know I've got at least 8 foot to play with.
Im więcej włóczni wrzucicie do wody, tym lepiej poznacie ukształtowanie dna.
Well, you know, I'm happy.
Jest dobrze.
Okay.
Skaczę. Udało mi się dopłynąć do brzegu, ale to dopiero początek wyzwania.
Well, I'm on the island.
Jestem na wyspie.
Just about.
Pierwszy problem to słońce.
Wyspa znajduje się zaledwie o 3 stopnie na południe od równika i jest na niej bardzo gorąco. Nie dajcie się zwieść chmurom, nie chronią przed promieniami ultrafioletowymi. Na tych szerokościach geograficznych słońce to główny wróg człowieka przez 12 godzin dziennie. Już czuję, jak skóra mnie piecze. Wystarczy 15 minut, żeby doznać poparzenia słonecznego, a udar słoneczny może nawet zabić. Poszukam czegoś, co może mi pomóc w zmaganiach ze słońcem. Na plaży jest mnóstwo przydatnych śmieci wyrzuconych przez morze.
I've been to some seriously remote places in the world, but wherever I am, there's always rubbish, washed up, especially plastic like this, that lasts for thousands of years.
Byłem już w najodleglejszych zakątkach globu i wszędzie, gdzie się znalazłem, zawsze natrafiałem na jakieś śmieci, zwłaszcza plastik, który rozkłada się przez 1000 lat.
But if you have got that, you want to use it.
Trzeba umieć wykorzystać wszystko, co wpadnie w ręce.
And survival is all about improvising and then adapting.
Żeby przetrwać, muszę dostosować się do warunków, a czasem improwizować.
And what I can make out of these bottles.
Jestem na maleńkiej, bezludnej wyspie niedaleko zachodnich wybrzeży Sumatry. Pokażę wam, jak przetrwać w takim miejscu. Rozejrzę się trochę po okolicy i zobaczę, co uda mi się znaleźć.
First thing that hits you about this place is just how hot and humid it is.
Jest tu niesamowicie gorąco i panuje nieznośna wilgotność.
Out there in the sun, it is just roasting hot.
Słońce naprawdę daje w kość, a w głębi wyspy wilgotność po prostu wykańcza.
And then in here, in the interior of the island, it's so hot and sticky.
Wilgotność powietrza osiąga tu 90%, co może być mylące, bo człowiek przez cały czas jest mokry, ale pot paruje momentalnie. Bez przerwy jestem narażony na udar.
Regroup over here.
Zatrzymajmy się na chwilę.
That was definitely quite full on in there and hot.
Tu jest zdecydowanie bezpieczniej, chociaż wciąż gorąco.
Just check your app, check your app.
Widzicie? Wszystko jest wypalone, więc już się nie zapali.
But look, you see all of this area here. It's well burnt through, and that's not going to reignite again. Okay, good.
Dobrze. Kontrolowany pożar to wskazówka, że ludzie i cywilizacja są niedaleko. Teraz trzeba wypatrywać i nasłuchiwać.
That's the road.
To droga. Usłyszałem pojazd jadący w moją stronę.
That's my way out of here.
Widzicie?
Come.
Biegiem. To ciężarówka z drewnem. Muszę przeciąć jej drogę.
I can make this.
Dam radę. Nie ma czasu na machanie ręką, muszę zaryzykować. Zdążyłem. Jestem na naczepie. Przetrwałem przedzieranie się przez lasy Alabamy, a moja niedawno złamana ręka spisała się nieźle. Pora wracać do domu. Opracowanie wersji polskiej Studio Company, tekst Krzysztof Jakub Słaniewski, czytał Jakub Ulrich.